Anna Dec, dobry wieczór Państwu. Dziś w wielu regionach kraju rozpogodziło się, zaświeciło słońce. To nic, że było zimno. Już chyba z dwojga złego lepiej by świeciło słońce, temperatura spadała poniżej zera, to też wyjdzie nam na zdrowie. W południowo-wschodniej Polsce jeszcze był front, który przynosił głównie opady śniegu, ale tam jutro miejsca będą skąpane w słońcu. Zapraszam na szczegóły. Zobaczmy na początku, jakie warunki dominują na kontynencie. Krańce zachodnie, Portugalia, Hiszpania, ale też Włochy skąpane w słońcu, bardzo przyjemne, ciepłe. Natomiast nad Bałkany wędruje front atmosferyczny, zimny, przyniesie nawet w Grecji opady deszczu, a wyż, który wędrował z nad Niemiec przez Polskę w kierunku południowo-wschodnim, rozpogadza nam tak niebo, ale ściąga z północnych kierunków zimniejsze arktyczne masy powietrza, stąd tak duży spadek temperatury, a ciepło płynie dużym strumieniem do Portugalii, Hiszpanii, Francji, Belgii, Holandii, a nawet na południe Skandynawii. Chłód też zahaczał właśnie o Półwysep Bałkański i tak będzie w najbliższych godzinach. Ta noc będzie pogodna, ale te rozpogodzenia będą zdradliwe, bo nie dość, że bardzo spadnie temperatura, to jeszcze na drogach pojawią się oblodzenia, lodowica tak zwana, co może być właśnie zdradliwe, takie niebezpieczne. Zatem podróżujmy ostrożnie, nie tylko nocą, ale też nad ranem. Na termometrach od minus 10 stopni w Suwałkach, tam będzie najzimniej, w centrum minus 6, minus 7, a najwyższa temperatura nocą na wybrzeżu, tam minus 3, minus 4 stopnie. Dzień zacznie się pogodnie, ale temperatura będzie bardzo powoli rosła ze względu na dominujące rozpogodzenia. Po południu nasili się wiatr na północy, co będzie sygnalizować nadejście frontu atmosferycznego. On we wtorek sprawi, że wzrośnie zachmurzenie na wybrzeżu, na Pomorzu Zachodnim i po zachodniej stronie popada deszcz, a w rejonie Zatoki Gdańskiej głównie deszcz ze śniegiem. Na termometrach od minus 2 stopni wzdłuż wschodniej granicy do 4 stopni w Zielonej Górze. W nocy wzrost ciśnienia do 1017 hektopaskali, a jutro spadek do 1014 na barometrach w Warszawie. W środę front będzie kontynuował wędrówkę z północnego zachodu na południowy wschód i przyniesie deszcz na zachodzie, deszcz ze śniegiem w centrum, a śnieg na wschodzie. W czwartek już będzie więcej rozpogodzeń na zachodzie kraju, słabe opady śniegu w centrum i na południowym wschodzie. Wahania temperatury od 0 do 6 stopni w środę, w czwartek od 0 do 4. W piątek ujemna temperatura będzie dominować na wschodzie kraju do minus 3 stopni, dodatnia na zachodzie do 3, a w sobotę nawet do minus 4. Padać nie powinno. Najładniej zapowiada się na Pomorzu Zachodnim, tam najwięcej rozpogodzeń, a duże zachmurzenie będzie dominowało do soboty w centrum i na południu kraju. Nie będzie tak źle, przyznają Państwo. Bardzo dużo różnorodnych zjawisk nas czeka. Dobrego wieczoru, dziękuję za uwagę.